Oblicz średnią arytmetyczną, wariację i odchylenie standardowe danych. W takim razie w podpunkcie A obliczamy średnią arytmetyczną, dodajemy nasze wszystkie liczby i dzielimy przez ilość, czyli mamy 5 dodać 5 dodać 5, dodać 5, dodać 5, dodać 5. Dzielimy to przez 6, czyli mamy w liczniku 30 szóstych i to jest 5. Obliczamy wariację zestawu naszych liczb. Możemy zapisać to, że to jest 6 razy 5 odjąć 5 do potęgi drugiej na 6, czyli będziemy mieli 0. I obliczamy odchylenie standardowe naszego zestawu. W takim razie mamy pod pierwiastkiem, no to będzie i tak, i tak 0. W podpunkcie B zaczynamy od obliczenia średniej arytmetycznej. W liczniku mamy 4, dodać 4, dodać 4, dodać 6, 6 i 6. Dzielimy przez ilość, czyli mamy przez 6 liczb, to jest 30 szóstych, czyli wiemy, że to jest 5. Obliczamy wariację naszego zestawu. 3 razy 4 odjąć 5 do potęgi drugiej, bo to była nasza średnia arytmetyczna, i dodać 3 razy 6 odjąć 5 do potęgi drugiej i dzielimy przez ilość, czyli mamy przez 6 liczb. To jest równe 3 dodać 3 przez 6, czyli mamy 6 szóstych i to jest 1 cała. W takim razie nasze odchylenie standardowe będzie równe również 1. W podpunkcie C średnia arytmetyczna 3 dodać 3 dodać 3 dodać 7 dodać 7 dodać 7. Dzielimy przez ilość, czyli mamy przez 6 liczb. To jest równe 30 szóstych, czyli mamy 5. Obliczamy wariację naszą, czyli mamy 3 razy. Powtórzyły nam się 3 razy trójki, czyli 3. Odjąć naszą średnią arytmetyczną, czyli 5, do potęgi drugiej, dodać. Siódemek mamy również 3, czyli 3 razy 7 odjąć średnia arytmetyczna do potęgi drugiej i dzielimy to przez 6. To będzie równe 12 dodać 12 na 6, czyli mamy 24 szóste i to jest równe 4. I obliczamy odchylenie standardowe. W takim razie mamy pierwiastek z 4 i to jest równe 2. W podpunkcie D zaczynamy od średniej arytmetycznej. Mamy 3, dodać 4, dodać 5, dodać 5, dodać 6, dodać 7. Dzielimy przez ilość, czyli mamy przez 6 liczb. W liczniku mamy 30, w mianowniku 6, czyli mamy znowu średnią arytmetyczną, która jest równa 5. Obliczamy wariację.
3 odjąć 5 do potęgi drugiej, dodać 4 odjąć 5 do potęgi drugiej, dodać 2 razy 5 odjąć 5 do potęgi drugiej, dodać 6 odjąć 5 do potęgi drugiej, dodać 7 odjąć 5 do potęgi drugiej. No i musimy to podzielić przez ilość, czyli mamy przez 6 liczb. To będzie równe 4 dodać 1 dodać 0, dodać 1 dodać 4. Dzielimy to przez 6. Mamy 10 szóstych, czyli to jest 5 trzecich. I obliczymy odchylenie, czyli mamy 5 trzecich pod pierwiastkiem, więc to w przybliżeniu będziemy mieli 1,29. W podpunkcie E obliczamy średnią arytmetyczną. Mamy tutaj 2 dodać 2, dodać 6, dodać 6, dodać 7, dodać 7, 7 plus 8 plus 9. Dzielimy przez ilość, mamy tutaj 9 liczb. W liczniku jest to 54 dziewiąte, czyli mamy 6. Obliczamy wariację. Będzie to 2 razy 2 odjąć 6 do potęgi drugiej, dodać 2 razy 6 odjąć 6 do potęgi drugiej, dodać 3 razy 7 odjąć 6 do potęgi drugiej, dodać 8 minus 6 do potęgi drugiej, dodać 9 minus 6 do potęgi drugiej. Dzielimy to przez ilość, przez 9 liczb. To będzie równe 32, dodać 0, dodać 3, dodać 4, dodać 9. Dzielimy to przez 9. Mamy 48 dziewiątych, czyli to jest równe 16 trzecich. Obliczamy nasze odchylenie, czyli mam pod pierwiastkiem 16 trzecich. Możemy z 16 wyciągnąć pierwiastek, czyli to są 4 pierwiastki z 3 i wymnażamy razy pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 3, aby pozbyć się niewymierności z mianownika. 4 pierwiastki z 3 na 3 i obliczamy to w przybliżeniu, czyli będziemy mieli 2,31. W podpunkcie F zaczynamy od średniej, mamy 4 dodać 5 dodać 9, 9, 9, 9 plus 9 plus 10 i dzielimy to przez ilość, mamy 8 liczb.
To jest równe 64 ósme, czyli mamy 8. Obliczamy wariację. 4 odjąć 8 do drugiej, dodać 5 odjąć 8 do potęgi drugiej, dodać 5 razy 9 odjąć 8 do potęgi drugiej, dodać 10 odjąć 8 do potęgi drugiej. No i dzielimy to przez ilość, przez 8 liczb. Mamy 16 dodać 9, dodać 5, dodać 4 przez 8. W liczniku mamy 34 ósme, czyli będziemy mieli tutaj 4,25. Obliczamy odchylenie standardowe naszego zestawu liczb. To będziemy mieli w takim razie pod pierwiastkiem 4,25, a w przybliżeniu to jest 2,6.